O, tutaj się nie rozpędzajcie, bo tu jedźcie bokiem, trawą.
A kurwa.
Bo tu jest białoziem.
Tutaj nie jedźcie ten po trawie, tylko drogą.
O, rowek.
Bo fikołka do przodu zrobicie.
No, tutaj drogą panowie dzieja, bo to faktycznie rowek.
O, znowu inny traktor.
60 tym razem.
Idziemy tam, gdzie on.
Nie, chyba nie.
Żartuję, ja nie odróżniam.
30.
30, no.
30.
O, wysoko.
30.
Dobry.
30.
330 ma napisane, nie? No, ogólnie.
A gdzie mamy już rozpalone?
To jest model M.
Jeszcze raz, Arek, co?
O, model M, to jest MK.
I szybszy.
Tak, dokładnie tak. On jest szybszy, ma
O.
W manualu.
Trafiłem.
oś przodu ma ten taką już prostokątną, nieokrągłą, nie?
Ale specjalista do traktorów.
W PGR-ze pracował.
W ubiegłym roku robiłem remont kapitalny. 30. Znaczy nie, no dobra, 2 lata temu. Bo w zeszłym roku robiłem 60 cały remont.
Wow.
Samemu.
No ciekawe.
No, ja jestem mechanik, panie.
Ale wszystko rozpoławiałeś, wszystko wymieniałeś w środku.
Wszystko, wszystko, wszystko. Cały silnik robiliśmy remont kapitalny, skrzynię biegów, łożyska.
Szmatą przetarł.
O. <laughs>
W środku.
W środku <laughs> wygładził, mymlą, mymlą i wymymlą.
Nawet nie chwaląc się, kombajn też naprawiam.
O jaki zjazd, wow.
Ale fajny.
Ale będzie podjazd, Paweł, nie? <laughs>
Jak tędy pojedziecie.
Ale wiecie, to jest jeszcze spoko zjazd, bo i po prawej, i po lewej, wiesz, jedziesz w dolince, nie? A jakbyś miał skarpę po lewej i po prawej, to już on by nie był taki fajny.
No. Nawet prostą drogę, kurwa, byłoby już ciężko.
Fajnie, fajnie tu.
Przejdziemy się do góry jeszcze raz?
Za 2 godziny.
Ty możesz jechać i możesz już prosto do domu, kurwa.
No, chyba pasuje rzeczywiście powoli zawracać.
Ale to wy co, nocną trasę robicie?
No, chyba tak, chyba na to wygląda.
Ale to mamy na ciebie patent, poodpinamy ci ledy. Jak
Wtedy.
pójdziesz siku.
O kurwa, na tych cząstkowych światach to nigdy nie dojadę, kurwa. O ty kurwa, myszko.
Jedź, Sławek, jedź tam. Co ty chciałeś kombinować? No tak, no musiałeś rzucić błotem, bo byś nie przeżył. Ale przyjdzie taki czas, że będziesz za mną jechał.
No nie no.
Ale to co my jedziemy?
No tam trak ode mnie miał z 88 chyba, o tak czy nie?
Tak, dokładnie tyle, no.
Słuchajcie, bo nie wiem, czy tędy, czy tamtędy miałem jechać.
Tak chyba.
W lewo jedź prosto tutaj, gdzie jest też.
A to drzewa jakie są.
W lewo, no.
Przejedziemy. Przejdziesz?
Nie.
Lelka?
Nie, może przejedzie.
90 coś to jeszcze nawet połowy nie mamy. Z 44 zrobiliśmy.
No ale to myśmy o 10 wyjechali, nie?
No, a która jest?
No to jedziemy 18 po 11, 20 po, no.
O, 18.
Nie, ja mówię 18 po 11, 20 po 11, do godziny 20 jedziemy, nie?
O 12.
O 12.
12:10 jeszcze ty gadasz.
Ja mam 11:18, to nie wiem, kto mi ten zegarek wtedy k***a stawiał.
Nie, bo sobie nie przestawiłeś sobie na czas.
Jeszcze na zimowym czasie.
Na zimowy, tak.
Spoko, na razie to asfaltu było całe gówno, tylko trzeba było przeciąć kilka dróżek i tyle.
No tu ładna traska. Przyjemna. O.
Do przytulania. No to w zasadzie im bliżej tam Rymanowa i wszystkiego, no to takie tereny bardziej dziksze, nie? Będą.
Uważajcie tu.
Na co?
W tym miejscu. No taką kolejkę trzeba okraczyć raczej.
Ja się przepinam na Elkę, zatrzymuję się.
A oni? Poczekaj, Paweł. Tu ich nie ma.
Wszyscy są, tylko
Jestem.
Wiem, tam jest ta kolejka taka.
No, na zakręcie, no.
Przełamanie.
trzeba uważać, żeby tam właśnie kierownicy nie sklinowało. Mymlą, mymlą i wymymlą.
Jechać?
Jechać, jechać.
No, możesz jechać. Tam wszyscy zjechali?
Się robi troszkę.
I przeszedł.
Błotnie się robi fajnie.
O kurde.
Ten co jedzie pierwszy powinien mieć takie lusterka wielkie.
Tak, możesz się zamontować.
Żeby widzieć.
Na chłodnicy sobie zamontuj.
Takie skurwysyny.
<laughs> Taki od 60. Od tira.
Tira. O, jak... Kurwa, pod tym drzewem to szybko przejadę.
O kurwa, no. Takie z tych ciekawszych, nie?
No wow. Wiesz, śmiech śmiechem. Śmiech śmiechem, ale na kogoś trafi.
Kiedyś nie?
Dobra, przeżyłem. <laughs>
Dało się. A Marcin nie wyjeżdża gdzieś po nas w trasę?
Nie, on już pijany od rana, znając życie.
On jest najeba.
<laughs> Nie, żartuję. Nie wiem, możesz do niego napisać. Ale raczej nie, bo my jeszcze chyba do sklepu będziemy jechać, czy nie?
Na pewno.
No, to musimy do sklepu.
My najważniejszych rzeczy nie mamy.
Dokładnie.
A co na wieczór reflektujecie?
Wszystko, po kolei.
Wszystko.
Nie wiem, wódka, whisky, kurde, czy od tubylców bimber?
Bimber.
A czy ja tam literkę bimberku mam? Whisky kupimy. Będzie dobrze.
Każdy pije co lubi, nie?
Ja tam piję co poleją.
Dokładnie. Byle by mokre było, nie?
A jak?
Wycinka, kurwa.
Wszyscy są w komplecie.
Masz kurier, idź się ucz nawigować.
Czekaj, no kurier, wyprzedź.
Ty certyfikatu nie dostanie.
No i wiecie.
Pamiętasz ile...
Jeszcze Jacek czeka na certyfikat.
No właśnie.
Jeszcze ja nie dostałem.
Kamil, pamiętasz, jak żeśmy jechali do tego?
Tak, tak.
Ja dostałem certyfikat, ten, nawigator old school.
Szymona?
Czyli przed tym, jak przyjedziemy do domków, zajeżdżamy sobie do sklepu. Robimy sobie zakupy i już dojedziemy sobie do domku. Taki jest plan, tak?
Tak jest, tak jest.
I spod sklepu dzwonimy <laughs> po tą karczmę, nie?
Ale słuchajcie, ale jeszcze wcześniej chcieliście na stację paliw, nie?
No właśnie.
Ty masz traka? Jacek?
Co? Nie, nie, ja czekam, aż wy wyjedziecie.
Tu jest kurwa jechany tędy nawet. Po prawej stronie.
Ale tam by przyjechał bez problemu, z prawej. Ja czekam, aż Daniel wyjedzie albo Kamil. O tu wiesz, co będę gonił, jak będzie mnie cofało.
Tak.
Kamil, tylko ty tam wiesz jak, nie?
I teraz tutaj. Co?
Pomalutku.
Nie no, przecież to kurwa. To jest prościutkie akurat. I nie mam 15 kilo paliwa na tej wysokości, nie?
Elegancko. A, no tak, tak.
Jest.
Czekaj, róbmy miejsce chłopom.
No, podjedźcie troszkę może.
Jestem przejadą wszyscy. Tam wiecie jak do tego podejść, nie?
To w sumie... No pod kątem prostym najlepiej sobie jak najbardziej najechać, żeby nie kopyrknąć, nie?
Już chyba na H możemy dać, nie?
Tutaj tak, no.
Raczej.
Błażej to ten, to ani nie poczuł znowu, chłopie.
Jeszcze nie przyjechał.
Dokładnie.
Zapomniałeś gazu dać? <laughs>
Hakiem przyhaczyłem.
O busa zahaczył.
Haha, hakiem.
Dobra, jedźcie, bo tu się nie wymienimy. Jedź, Paweł, do góry.
No to nie no, czekałem, ale on myje kłada teraz.
A ten, wy jutro myślicie, że będziecie jeździć?
Tak.
Do sklepu na pewno po flaszkę.
Też tak myślę generalnie.
Ach.
Ach, czuć główienkiem spod błota.
Ale fotowoltaiki.
O.
Ale będę ściągał tutaj.
Tak, ale się będzie palić. Ale nie kupuj Kanama.
No tylko
Musisz się jeszcze na Polarisie przejechać.
Wiesz co? Nie, wiesz co, ja właśnie Polarisa chyba, na Polarisa, kurczę.
Jak coś, to ja mam dojście, to możemy ściągnąć.
No będziemy gadać, kurczę. Bo Marcin, on ma tego
Zwykłego.
XR on ma, nie?
XP, czyli zwykły jakby, nie SK.
No. No.
Ja jeździłem na SC, na SC dla mnie się jeździ z dupy. Za szeroki kład.
Mhm.
1,40 m szerokości.
No.
To nie jest kład na rajdy przeprawowe, absolutnie.
No nie, ale... Nie, to taki jak właśnie jak Marcin ma, jak oni mają.
No to czyli taki jak ja mam.
No to jest właśnie to... Tak.
Czy, a jest taki do sprzedania akurat czerwony, nie?
Dokładnie. Jest tak dojebany, jest tak dojebany.
To jebany.
Jest mało awaryjny.
Bo za mało jeżdżę i tu jest gówno, jakieś szambo się tu leje.
No.
Czekajcie, ja to ten, na Elkę wrzucę.
Tak, i na 6.
SK na 6.
Będziemy gadać, bo wiesz co, ja będę chciał kupić, bo młody, żeby zaczął jeździć. To wiesz, młody by śmigał tym.
Młody ma ile lat?
18 teraz, nie?
A, no to spoko.
O, także wiesz, teraz prawko właśnie będzie zdawał.
O, coś mi zostało.
I wiesz co, i chcę tak, żeby się czymś zajął, a nie kurwa, wiesz, i wiesz jak to jest, kolesie i tak dalej, no nie? Ja nie mówię, bo jest fajny chłopak, ale kurde, niech, wiesz.
Wiem, no najważniejsze, żeby w narkotyki nie poszedł, jak ojciec.
O.
Jeszcze nie.
Jeszcze, daj troszkę w tył.
O.
Jeszcze.
Dobra.
Dobra, i teraz mu dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Czekajcie, bo zostali hopy. O, to już
I chuja.
Zaczekajcie.
A co, zawiesił się tam ktoś?
zostało.
O, zawiesiłem się.
Naprawdę się zawiesiłeś?
Musisz pójść, wiesz, rozpędem był.
O.
Widzicie?
Słychać pasek, dobrze pracuje.
<laughs> Dobrze, że gota tam, kurwa.
<laughs> Dobrze, bo tam mieli.
Tak.
Tak?
Tak, jedziemy.
Jedziemy.
Jest komplet.
Jest.
A coś z powrotem na Elkę przełączyłem, bo szkoda.
O tak.
No.
O tu dobija strasznie. Ta druga mała kałuża.
Ale co dobija?
Totalnie dobija.
Taka niepozorna, nie?
O kurwa.
Taka niepozorna, tak dopierdala.
O pierdolę. No, dobija rzeczywiście. No. <laughs> Czuć przód.
To nie.
Raz tak wpadłem w taką zapadlinę kołem, to myślałem, że mi k***a łeb urwie.
A mi koło urwało raz.
A co, zaśmierdziało?
<laughs> Tu też.
Koło.
Aleczka.
Aleczka i przez środek najlepiej.
Masz okno.
Nie chodzi?
Błażej, nie bój się, jesteśmy z tobą.
Nie, te biegi wchodzą, wiesz, ostatnio jakoś.
To zmieniaj przy prędkości 1 na godzinę, jak się jeszcze nie zatrzymujesz.
Chyba nowego quada kupić.
To ci wtedy wejdzie jak w masełku.
Kładę nowego,
I tyle, chłopie.
A nie tak będziesz kurwa dziadował. Ej!
Arek, kierunek.
Kurwa, z tym kierunkiem, a wciskałem to i się nie wyłączy.
O.
Żeby...
Stop.
Czekaj, gdzie to jedziemy teraz? Tam?
W prawo delikatnie, jedź prosto i łuczkiem w prawo mamy odbić.
Lekko w lewo i później w prawo. Podam.
Tak, dokładnie tam. No. Tak.
A jest droga. Jak byk.
Jak byczek hodowlany.
Uważajcie, sarny biegają. W sumie można by jedną z ten, nie? Może by wydoliło.
Kolację.
Można by cyknąć jedną, nie?
Opatroszył, nie?
To dzika jeść nie będziemy, swoich nie jemy.
<laughs> O kurde, ale tutaj
A Marcin mówił, że błota nie lubi.
pociągnąłem chyba, nie? Czy nie?
Nie.
Ale się tak kurwa zaplątał.
A masz coś, Jacku, pod spodem.
Tak?
Tak.
Dobija
Wisi, wisi, wisi.
A to jest jakiś ten.
Kiełbasa wisi.
Czekaj, zaraz.
Trawa jakaś.
Może zaraz spadnie.
Czekamy czy co? Poczekamy.
Czekajcie tam.
Sprawdzę, czy mi coś nie wisi.
To każdy niech patrzy każdemu.
No, każdemu niech, każdy niech każdemu patrzy pod koła.
Dokładnie. Niech każdy kolegi psiochę kontroluje.
Ale traska fajna, ciekawa. Kamil, to ty pierwszy raz teraz tędy jedziesz, tak?
No tak, tak. Ja tutaj w tych terenach nie byłem akurat. Tą trasą nie jechałem.
Prosto, nie?
Tak, tak, tak. O, uwaga na ten konar. Można się na L tam przepiąć, panowie.
O, na L,
No. Czekaj, gdzie się zatrzymało.
Ale co, gałąź jakaś?
Nie, w kałuży, wiesz.
O, stoimy, stoimy.
Dobra, czekajcie, ja sobie włączę blokadę.
Prawej strony się trzymajcie.
W lewej na górkę, na wyjazd.
Gdzie jest Sławek?
Weź, przesuń się na ciężkości może.
Dobra, dobra, poszło. Czekaj, wyłączę sobie blokadę.
A, że prawej, ale to właśnie po prawej chyba bardziej, nie, Piotrunia?
Tak, tutaj prawej, tu. A później trzeba lewej. Przeskoczyć.
Bez problemu.
Prawej się trzymać, tutaj na tym, na drzewie.
Ale to Piotrek pojechałeś sam prawą.
Od razu kolejną prawą tutaj.
Tak, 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 tak.
Kurwa, tu się mieli padylami.
Wszyscy mówili, trzymajcie się prawej, a pojechali lewą. Tylko ja pojechałem prawą.
Ja też.
Ja też. Ja za tobą też.
Tak słuchacie, tak słuchacie.
Krzysiek, jak tam? Nie ma problemu.
No problemo, no problemo, lewo. Jak już tam wyjedziecie, to może poczekajcie na nas też.
Dobra, stoimy tutaj. O, tu by chatkę kupię, dach tylko zrobić.
Dokładnie, albo i bez dachu kupię.